Stary cmentarz. Lasy zielone mgłą pokryte, pola, sadzawki, ugory, duchem przeszłości głęboko wyryte, bez zmian jak do tej pory. Z cmentarza wstaje w niebieskim kolorze, ukryty w moc tajemnicy. Dostojnie faluje jak spokojne morze. Istnieje, twierdzą mity, to moc tajemna starego ducha, w którego człowiek uwierzył. Bandytę, wędrowca ogarnia skrucha, co siebie sprzeniewierzył. Stara cerkiewka, strażnica cmentarza, co pamięta najazdy Chana. W niej ikony wiecznego malarza tępią wiarą tyrana. Duch przeszłości wiernie ludziom służy, sieje zmierzchłymi dziejami, z księgi wieczności przyszłość wróży. Oplątany legendami. Cmentarze od zawsze szacunek budzą, strudzonym spoczynek dają, wiecznością ziemską nigdy nie łudzą, na ludzkich uczuciach nie grają, a stary duch, co grobów pilnuje, od zawsze straszy nicponi, nawet przestępcę, co krzyże rujnuje, z cmentarza precz pogoni.